Witam serdecznie. Trwa wydarzenie Bitwa Kapel i poprosił mnie gracz, aby nagrać, pokazać, czego używam do ukończenia ostatniego etapu w tym wydarzeniu. Oczywiście jestem na moim małym koncie, ponieważ duże konto nie ma problemu z przejściem. Więc co najpierw sprawdzę? Nacisnę ten przycisk ze znakiem zapytania i on mi pokazuje, jacy bohaterowie biorą udział, czy jakich mam przeciwników, jakich mam bossów. Więc w tym przypadku wydaje mi się, że najtrudniejszym przeciwnikiem dla mnie będzie Roxy, ponieważ ona jest lekarzem, a moi bohaterowie na małym koncie są słabymi atakującymi bohaterami, także ustawię sobie chyba kolory niebieskie. Teraz tak, ja w tym, ponieważ będę atakować, jest to etap trudny i będę atakować, tak jak powiedziałam, słabymi bohaterami, więc wezmę sobie drużynę Mono. Okej. I może wezmę Kyle. Okej, broń tak jak widać, trzygwiazdkowa, bohaterowie głównie czterogwiazdkowi. Jakie wezmę materiały? Więc tak, z przedmiotów bojowych wezmę sobie granaty hukowe, to jest najmocniejszy atakujący materiał. Wezmę kronoblastery, ponieważ będę starała się zatrzymać ładowanie przeciwników. Bomby zapalające, druga pod względem mocy, drugi pod względem mocy materiał atakujący. No i teraz tak, mam mały napój energetyczny. Wydaje mi się, że on nie będzie dobry. Wezmę sobie mój najmocniejszy leczący materiał. Mogłabym ewentualnie wziąć zaawansowaną apteczkę, ale wezmę profesjonalną, nie będę ryzykować. Ok. I teraz tak, pierwsze etapy walki mają na celu głównie podładowanie moich Bridgets i zbudowanie pancerza, jak największej ilości pancerza, dlatego że to mi się później przyda na tym ostatnim etapie, kiedy będę musiała, kiedy po prostu ten pancerz, kiedy moi bohaterowie będą <laughs> dostawali po prostu oklep od tych bossów. Okej.
Dlaczego mono? Dlatego, że wtedy klocki atakują mi najmocniej. No i oczywiście w tym przypadku, ponieważ tak jak powiedziałam, uważam, że największym zagrożeniem będzie Roxy, ponieważ ona będzie leczyła to, co mi się uda usunąć czy ubić, więc będę się skupiała na zabiciu Roxy w pierwszej kolejności. Materiały również trzymam na ostatni etap. Na pierwszym etapie, na tych pierwszych etapach po prostu używam tylko klocków i ataku. No i ponieważ zdaję sobie sprawę, że moje materiały bojowe, przedmioty bojowe nie zabiją wszystkich bossów, nawet te, pomimo tego, że są to najmocniejsze, które wzięłam, więc dlatego mam tą apteczkę, dlatego że ona będzie musiała ich podleczać. Po to, żeby utrzymać przy życiu i przejść ten etap do końca. Cool. Ok. Teraz tak, Krono i skupiam się na Roxy. Dobrym manewrem byłoby również próba naładowania wszystkich bohaterów, zanim się wejdzie do tego ostatniego etapu, ale no jakby nie zrobiłam tego, więc to również pomoże, zależy od tego, ile macie materiałów bojowych do wykorzystania. Ok, zaczynają się ładować, więc kolejne krono. No, ok, tutaj mi masakrują mi moją jedną. Moja Bridget ta po prawej stronie traci pancerz, bo jakoś tak skupiają na tym, żeby ją głównie atakować. Alright, ok, krono. Znowu się zatrzymali. Alright. To powinno wykończyć mi Roxy. Tak, to jest po Roxy już, super. O proszę, zygzak padł.
No i tyle. Po wszystkim. Także przeszła moja drużyna. Mogę powiedzieć, że bez problemu. Zostało mi ile po... Nie zużyłam wszystkich materiałów, czyli nie było tak trudno, odłożyły się klocki. Może zobaczę, ponieważ skończyłam, co dostanę w skrzyni i pójdę sobie powołać. Zobaczymy, co będzie w powołaniu. O, super! Pumpernickel, świetny, trzygwiazdkowy bohater chyba w tej chwili, najlepszy czerwony bohater. Bardzo się cieszę. Także go na pewno będę robić jako następnego na tym koncie. Ok. Mam nadzieję, że to pomogło. Życzę Wam powodzenia w przechodzeniu, aby Wam się udało skończyć i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!